My wszyscy, bez wyjątku, jesteśmy super. Właśnie przed chwilą wymienialiśmy się uprzejmościami z moją koleżanką i na koniec padło: jesteśmy super tak jak wszyscy, bo taka jest prawda, wszyscy jesteśmy super. Niezależnie od tego, jaka w danym momencie jest nasza świadomość, jaką rolę tutaj odgrywamy w tym konkretnym życiu. Bo pamiętajmy, że żeby czegoś doświadczać, żeby się rozwijać, to absolut musiał się podzielić na bardzo, bardzo wiele świadomości. Czyli w tym konkretnym przypadku nas, ludzi. I jesteśmy połączeni, jesteśmy jednym, natomiast tutaj na potrzeby tego doświadczenia jesteśmy trochę osobni. Każdy ma taką oddzieloną świadomość. No i żeby mogły być te interakcje, żebyśmy mogli uczyć się kochania siebie nawzajem, to muszą być tarcia. Czasem delikatne, subtelne, a czasem bardzo, bardzo duże. Ludzie są naprawdę różni, mamy chyba całe spektrum możliwości, jakie można sobie wyobrazić. I warto pamiętać, że wszyscy jesteśmy super. Nie tylko ci piękni, radośni, weseli, cudowni ludzie o gdzieś tam pięknej świadomości. Super są również ci, którzy są narcyzami, którzy w ten czy w inny sposób gdzieś tam sprawiają, że te relacje są toksyczne. To jest bardzo potrzebne po to, żeby wzajemnie siebie uczyć się kochać. No, bez tego, bez tych wyzwań nie byłoby tej możliwości wzrastania, tego doświadczania, tego odkrywania, że tu chodzi zawsze o miłość. Te doświadczenia są bardzo trudne. To nie jest tak, że ja tu wszystkich tu i teraz zawsze kocham. To jest kwestia tego, czy pamiętamy właśnie, jaka jest nasza świadomość, czy pamiętamy, kim jesteśmy, że jesteśmy częścią absolutu, częścią Stwórcy i wtedy łatwiej jest nam zachować właśnie ten szacunek do drugiej istoty, tą miłość gdzieś tam do istoty. Czy też gdzieś popłyniemy z tym nurtem umysłu, wkręcimy się w jakieś historie, opowieści i jakieś tam żale <laughs> ciężkie, no to wtedy z tą miłością może być różnie, możemy mieć jakieś pretensje, jakiś niesmak do kogoś. Tak więc warto po prostu pamiętać, jak przez jak największą część dnia, kim jesteśmy tutaj, zachowywać tą świadomość. Im dłużej nam się ją uda zachować, być obserwatorem, tym piękniejsze będziemy mieli życie. A gdy będziemy się wkręcać w emocje, w ego i tak dalej, no to będziemy sobie generować różne tam stany takie i <laughs> różne rzeczy będą nam odbijać w tym lustrze.
Tak więc to jest bardzo ważne, żeby po prostu być obserwatorem i żeby wysyłać, niezależnie od tego, co się dzieje, wysyłać miłość do wszechświata, do każdego przejawu istnienia, do każdej istoty. No nie musimy tego mówić, bo to <laughs> mogłoby być bardzo dziwnie odebrane. Nie jesteśmy na to gotowi jako społeczeństwo, ale gdzieś tam w sercu, w głowie możemy wysłać miłość do drugiej istoty, niezależnie jak ona bardzo nas wkurza, <laughs> jak się bardzo źle, mówię źle tutaj tak w cudzysłowie, zachowuje. Ona robi to dla nas, odgrywa swoją rolę najlepiej jak potrafi. Tak wybrała, że zejdzie tutaj na ziemię, do tej powłoki, do tego ciała i odegra tego toksyka, narcyza, czy trudnego szefa, małżonka i tak dalej. <laughs> Zrobi taką czy inną przykrość. No, taka jest rola tej istoty, tak się umówiły dusze przed narodzinami. I to broń Boże nie znaczy, że my mamy to znosić teraz i być w towarzystwie tej osoby przez całe życie. Nie, absolutnie nie. Mamy święte prawo się gdzieś tam oddalić, zadbać o to, żeby nasze otoczenie było piękne. Tylko kochajmy tą istotę mimo wszystko. Nie, żeby nie było nienawiści, wrogości. No bo jak wysyłamy nienawiść, no to wszechświat, który jest lustrem, odbija nam właśnie z powrotem nienawiść i przyciąga takich ludzi, którzy wygenerują w interakcji z nami te stany. My wygenerujemy, będą takie okoliczności. A jeżeli mimo wszystko, niezależnie od tego, co się dzieje, jak bardzo ktoś nas wkurza, jak bardzo się nam to nie podoba i oczywiście tak merytorycznie racja tutaj może być po naszej stronie, tak? No to my musimy, nie musimy, ale w najlepszym naszym interesie jest wysłać mimo wszystko miłość do tej osoby. Nie musimy jej ulegać, nie musimy dawać się wykorzystywać i tam jakby wchodzić w wiadomo jakie interakcje, ale no niech nie będzie tej złości, nienawiści, niech to będzie gdzieś tam wieczorem, jak już nawet nie w tej chwili, to gdy ochłoniemy, gdy wrócimy do siebie, niech będzie to takie zrozumienie tego, że to jest pewien teatr, że jesteśmy wszyscy jednym i że ci ludzie to są nasi nauczyciele, którzy przyjęli na siebie bardzo niewdzięczną rolę tych tutaj takich katów, oprawców, toksyków i tak dalej. <clears throat> Robią tutaj czarną robotę po to, żebyśmy mogli wszyscy doświadczać. Wyjście z tej gry to jest właśnie miłość. Tego mamy się nauczyć. <laughs> Często jest tak, że uczymy się tego, gdy już sięgniemy dna. Już nas tak wszyscy sytuacja wkurza, już jest tyle złości, emocji, gdzieś tam już <laughs> machniemy na to ręką i coś wtedy odkrywamy. No, tak może, <laughs> nie zawsze tak jest, ale pewnie w jakiejś części przypadków no musi już dojść do dna, żeby to zaświtało. A inni mają to szczęście, że szybciej się obudzą, szybciej to zrozumieją. Bardzo w tym pomagają owoce, zdrowy tryb życia, tak, czysty organizm to większa świadomość, <laughs> ale to tak na marginesie.
No, czyli w ten czy w inny sposób budźmy się, pamiętajmy, kim jesteśmy, jak najwięcej w ciągu dnia, żyjmy ze świadomością, że jesteśmy częścią absolutu, że to jest tylko teatr, a my możemy być bardzo szczęśliwi, gdy będziemy obserwatorami, czyli tak po prostu spokojnie patrzymy na to, co się dzieje, wysyłamy wszędzie miłość, zrozumienie, akceptację, akceptujemy w pewnym sensie to, co się dzieje, możemy to zmieniać, możemy jakby decydować, że idziemy w innym kierunku, mamy do tego prawo, aby jak najszybciej nam się wszystkim to udało, ale bez złości, bez nienawiści, bez niechęci, bez obrażania drugiej osoby. To jest proces, my się tego uczymy z dnia na dzień, coraz bardziej przechodzimy w jedną albo w drugą stronę. No, mam nadzieję, że w stronę tej radości, w stronę tej miłości idziemy, podążamy, że to przeważa. Pewnie będziemy, to jest proces, więc <laughs> na pewno się będą zdarzać wpadki. Oj, będą. To chyba nie ma takiego, co by od razu to wszystko gdzieś w sobie przetransformował. Będą przychodzić nauczyciele i za każdym razem, gdy my zdamy mały teścik, no to jesteśmy kroczek bliżej tego upragnionego spokoju, spokoju połączonego z radością, bo to się miksuje. Jest spokój od problemów i dużo radości. No ale musimy wysyłać przeważającą większość miłości, akceptacji i zrozumienia, bo wtedy takie okoliczności będzie odbijać wszechświat w tym lustrze, które nas otacza i to będzie przychodzić do naszego życia. Ludzie problematyczni, ci wspaniali nauczyciele będą się gdzieś tam oddalać, będą szli do innych osób, które tego potrzebują, tych doświadczeń, a do nas będą przychodzić ludzie, którzy będą podobnie jak my rezonować właśnie z tymi wartościami, z szacunkiem, z miłością, z akceptacją. No lgnie swój do swego. To jest po prostu przyciągamy to, czym jesteśmy. Życie może być piękne i to naprawdę zależy od nas, od naszej pracy wewnętrznej, z naszymi myślami. Jak najmniej emocji, jak najwięcej uczuć. Uczuć pięknych, miłości. Dlaczego emocji? No bo emocje wywołują w nas takie automatyczne stany. Uczucia natomiast one są stałe i przyciągają do nas piękne rzeczy. Tak więc miłości dla nas wszystkich jak najwięcej w nas samych, bo wtedy będzie również w naszym otoczeniu.